Siemano, tutaj Sanchez. Witam Was w trzecim już odcinku poradników fingerboardowych. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak czyścić łożyska w kółkach, na łożyskach. I teraz kółka, łożyska w kołach można wyczyścić w przypadku, jeżeli są one tylko zabrudzone. Zabrudzone bądź zakurzone i dlatego falują. Jeżeli ten mój sposób Wam nie pomoże, no to znaczy, że po prostu łożyska są zepsute. Ok. Potrzebna nam będzie szklanka oraz woda, kółka z falującymi łożyskami, patyczki do uszu oraz kluczyk. Dobra, to zabieramy się do roboty. Teraz pokażę, jak to wygląda, jeżeli koła falują. Jak widać, gdy przyciskamy deskę do ziemi. O. Czuć lekki opór oczywiście na kołach. Wtedy niedobrze się jeździ. Teraz pokażę, co zrobić, aby temu uniknąć. Ok, po odkręceniu kół, ja akurat tylko dwa koła odkręciłem, żeby pokazać ten efekt. Później, jeżeli już łożyska będą wyczyszczone. Bierzemy szklankę, do której nalewamy wrzącej wody z czajnika. Ale nie pełną. Nalewamy tylko tej wody na dnie, później dolewamy troszeczkę zimniejszej wody, aby woda była taka akurat, bo za gorąca nie może być. No i teraz wrzucamy koła. Zostawiamy na jakiś czas, ten brud z łożysk powinien zejść i później tylko wyczyścimy to patyczkami do uszu. Zaraz po... Ok, gdy koła już poleżały chwilkę w naszej wodzie, wodę już można odstawić, a kółka wyjąć na jakąś ścierkę i dokładnie tam wysuszyć te łożyska. I później trzeba wziąć patyczek do uszu i w tym miejscu tutaj, o, gdzie jest łożysko, dokładnie, kurde, dokładnie wyczyścić i później pokażę wam, co dalej należy zrobić. Będzie można przykręcić nasze koła. Ok, no i teraz pokażę wam ten efekt. Nie wiem, czy to dokładnie będzie słychać, ale tu są te koła czyszczone, a tu są te nieczyszczone. To jak widać, gładniej jeżdżą i nie słychać aż takiego hałasu głośnego. A tutaj? I czuć wyraźnie, że koła falują. Jeżeli po wyczyszczeniu wszystkich kółek nadal będziecie odczuwali lekkie falowanie, to można wziąć mokre chusteczki do, na przykład do wycierania mebli i jeszcze wyczyścić tutaj takie zabrudzenie na kołach. To jest akurat już tam pomysł takiego już jednego użytkownika, także już nie chcę tego pokazywać, żeby zaś nie było, że coś ściągam. Tylko chciałbym wam powiedzieć, że tak jeszcze można zrobić. No i chyba to będzie na tyle. Mam nadzieję, że też komuś pomogłem i że przyda wam się to, bo naprawdę różnica jest. Po tej stronie były te koła nieczyszczone, a po tej te czyszczone, no i Różnica jest. Także mam nadzieję, że ten poradnik Wam się podobał, taki tam krótki poradnik. No i przypominam, że można dawać pomysły do następnych poradników, jakie będą się pojawiać na moim kanale. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za subskrypcję.